Orlen klipy? Nie, dobra, ja nie robię.
To są zawody skoków narciarskich i one się odbywają we Wiśle, a to się nazywa Orlen Cup.
Witamy na drugiej edycji skokach narciarskich Orlen Cup Kids w Wiśle Centrum. Za nami są skocznie o rozmiarach K25 i K40. Myślę, że będą dalekie loty.
Bardzo dziwnie. Mogę się wywalić zawsze, ale nie wiadomo. Może daleko polecę.
Fajnie mi się dzisiaj bardzo odbijało. Jak skręcałam, bo w końcu mi się dzisiaj udało.
No, bardzo dobrze, fajna pogoda. W pierwszej serii 20,5, a w drugiej 21,5.
Teraz przechodzimy na HS40, skocznię, gdzie skaczą osoby z kategorii 2013 i 2014. Tutaj trzeba już opanować sylwetkę, żeby nie polecieć do tyłu, bo może się coś stać. Zapraszam do Wisły, żeby pooglądać młodych skoczków. Synowie też mogą poskakać.
Odchyliłam się do tyłu i nie poszło tak, jak miało pójść.
No to jakie plany na drugą serię?
Żeby trafić na pewno w próg i się bardziej pochylić.
Skoczyłem 43 dwa razy i no trochę tak przykucnąłem. Na razie jestem na prowadzeniu.
Skakaliśmy, a za niedługo jedziemy na trasy biegowe i odbędą się <laughs> zawody w kombinacji norweskiej.
Przyjechaliśmy na kubalonkę i będziemy biegać na biegówkę. Kombinacja norweska.
Jak chcecie, to możecie też tu chodzić i fajnie tu jest.
Muszę odpychać się bardzo mocno kijkami. Biec dobrze? Tak, taki jest plan.
Dzień dobry, witam na trasie, która się nazywa Kubalonka. Świetne warunki są. Wybiegłem jako drugi i przybiegłem jako pierwszy. Fajnie się dzisiaj biega. Bardzo fajnie dzisiaj się skakało, biegało. Polecam się też wybrać tutaj na Kubalonkę, na narty biegowe, bo właśnie tutaj przyjemne są warunki zawsze. Zawsze jak tutaj jestem, no to się biega idealnie. I dzisiaj oczywiście pada piękny śnieg. Zapraszam do Wisły na ferie.
Siódmy na trasie.
Mamy dwa okrążenia, łącznie 1600 metrów. Daj mu, daj mu! Nie wywalić się i dobiec do końca.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze mi wyszedł bieg. Super warunki. No i bardzo się cieszę z tego biegu. Jeden z moich najlepszych.